Siema. Słuchajcie, zanim zaczniemy, muszę wam coś powiedzieć. Dokładnie to. Ja nie jestem youtuberem, nie jestem vlogerem, nie umiem nagrywać filmów, nie umiem ich montować. Nie jestem też ani dietetykiem, ani trenerem osobistym, także bądźcie wyrozumiali i pamiętajcie, że jeżeli będziecie brać ze mnie przykład, to robicie to na własne ryzyko. Dziękuję, pozdrawiam, pa.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.
Hej, dzień dobry. Piątek, piąteczek, piątunio, 8 rano. Ostatni dzień przed urlopem dwutygodniowym. Dobra. Zaczniemy od tego, co wczoraj zjadłem. To było pół kilograma twarogu, 500 kalorii. Sałatka, szynka, pomidor, cebula, ogórek, 500 kalorii. To jest 1000. Do tego wędlina 600 gramów, 600 kalorii to 1600. Galaretka 2 kg 200, czyli 1700. Chyba ty. A, jeszcze były winogrona białe 100 gramów, ale nie wiem, ile winogrona białe mają kalorii. To 1700 plus te winogrona. No nie wiem, w 100 gramach ile mogą mieć. Może zobaczymy. Się czegoś dowiem. A, 69 kalorii? Myślałem, że co najmniej 250. To się zdziwiłem. No, to 1770. A, jeszcze był jogurt truskawkowy. On miał 70 kalorii w 100 gramach, 300 gramów. Czyli jeszcze 210. No, czyli około 2000 kalorii przyjąłem wczoraj. Spaliłem natomiast 1400 na życie. Spacer 15 km 1300. Ćwiczenia plus sauna 300, czyli 3000. 3000 minus 2000, 1000 spaliłem. Ważenie, tabletki, idziemy do pracy. Uhu.
69,9. I proszę Państwa, taką wagę to ja sobie życzę zawsze przed pracą. Znaczy się zawsze jak będę stawał na wagę poniżej 70 bym chciał. Dobra. Patrzę, jaka temperatura, 7 stopni. Trochę zimnawo. Dobra. Do zobaczenia później, przyjaciele. Cześć, dzień dobry. Piątek, godzina 18. Zaczynamy weekend.
Ladies and gentlemen, the weekend.
Weekend będzie pracowity, bo w sobotę zamierzam nagrywać odcinek numer 0, a niedzielę go montować. Także chciałbym, żeby odcinek numer 0 był dopieszczony, więc poświęcę na niego aż 2 dni. No ale to jutro i pojutrze. A co dzisiaj? No dzisiaj wróciłem do domu. No i pierwsza rzecz taka, jaka mnie tknęła, to pomyślałem, kurczę. Jak wczoraj widzieliście, to chciałem nagrać odcinek o odkurzaczu, a on przestał działać. No więc wczoraj trochę ten filtr wysuszyłem suszarką. Mogę wam pokazać. A zresztą nie będę wyjmował filtra. Aczkolwiek, czy filtru? Filtra czy filtru? Nie wiem. Kurde, mam za... Dobra, nieważne. Nie będę wyjmował filtra. I no wysuszyłem go suszarką, włożyłem go do sauny, zostawiłem dzisiaj na cały dzień. Przychodzę, wsadzam go do odkurzacza i odkurzacz działa.
Także jak się okazuje, filtr musi być kompletnie suchy, inaczej odkurzacz nie ciągnie. A że już wyjąłem odkurzacz i chciałem przetestować, czy wszystko jest ok, to podkurzałem. I słuchajcie, miałem wam wczoraj wyniki pokazać, jak on odkurza, no ale pokażę dzisiaj, bo wczoraj nie działało. I tak, pojemnik był całkowicie pusty. Odkurzanie zajęło mi 2 minuty, łącznie z wyjęciem, przygotowaniem odkurzania, podkurzaniem 30-metrowego mieszkania i zobaczcie tu, widzicie ten syf? I to nie znaczy, że ja nie wiem, odkurzam raz na pół roku, nie? Ja odkurzam co tydzień i co tydzień jest pełen zbiornik taki. Kurzu i włosów, głównie kurzu. Nie wiem, skąd ten kurz się bierze, ale to naprawdę duża ilość. I co tydzień tyle jest. No i wszystko zajmuje 2 minuty i jest lekkie, szybkie i przyjemne i w ogóle wy byście takiego normalnego odkurzacza to nie zdążyli rozłożyć i kabla z niego rozłożyć. No ja w tym czasie zdążę podkurzać, opróżnić odkurzacz i w ogóle zajebiste urządzenie. Mogę wam jeszcze pokazać, ile to ma kurzu i jak się opróżnia. Tutaj jest taki czerwony przycisk, a tutaj jest miska. Możemy zobaczyć, ile w 2 minuty nazbierało się kurzu. Zobaczcie na to. Nieźle, co? Ja też jestem pod wrażeniem. Także odkurzacz jak najbardziej działa. Wszystko z nim w porządku. Ja go mam naprawdę już długo, ze 2 lata. I no. I tak naprawdę poza takim opróżnianiem jak teraz, to takie gruntowne czyszczenie to zrobiłem mu tylko raz ostatnio. Że go rozebrałem i umyłem. A rozbiera się naprawdę banalnie, bo to w 2 ruchach jest.
Także nie, no tylko później trzeba to wysuszyć. Jak widać, dobrze wysuszyć. Dobra, nie gadam. Koniec. Idę jeść. Później przygotuję sałatkę, bo jeszcze mam pomidory, które kupiłem w niedzielę na Olimpii, to jeszcze są, także przygotuję sałatkę. Później pewnie zmontuję film. No i może, nie wiem, przygotuję się do nagrywek jutro. Zobaczę, może poćwiczę. Powiem wam, że w niedzielę jest premiera mojego kanału, pierwszy odcinek wrzucę. I się stresuję. Wy jak oglądacie to, to już publikuję od 60 kilku dni codziennie, to już jest dawno po premierze, ale ja mam ją przed sobą. I jestem ciekaw, jak to po 60 dniach, ilu mam subskrybentów. Takie moje marzenie, nie? Jak ile bym chciał mieć, to zakładam, że projekt będzie miał 100 odcinków, to potem po tych 100 odcinkach chciałbym mieć 1000 subskrybentów. Nie wiem, czy tyle mi się uda zrobić, ale jak będzie powyżej 1000, to ja będę szczęśliwy i okaże się, że ta cała praca, którą wkładam i poświęcam w nagrywanie i montowanie tego, bo cały swój wolny czas na to poświęcam, no to, że warto było. Bo jak nie będzie 1000 subskrybentów, to ja w sumie to ja uważam, że nawet jak jedna osoba na to trafi i pomogę jednej osobie nawet nie schudnąć, nawet może zmienić swoje życie, to i tak wiem, że warto. Bo ja wierzę w karmę, a ja to robię, żeby komuś pomóc. To może kiedyś karma do mnie wróci i też pomoże mi. Dobra, gadam głupoty, wiem. Idę jeść, trzymajcie się.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Cześć. Przygotowuję się do jutrzejszych nagrywek, więc trzeba powoli zacząć budować studio. Zobaczymy, co przyszło. Znaczy ja wiem, co przyszło. Zobaczymy, jak to wygląda. A i mam nadzieję, że wybaczycie mi mój dresik. No ale ja tak chodzę po domu, no. Stwierdziłem, że nie chce mi się specjalnie ubierać jakichś innych niewygodnych spodni i wystąpię przed wami w moim domowym dresiku.
I've seen a lot of change,
Tak to green screen.
Some things are not the same as they were a year ago.
Instrukcji żadnej nie ma, ale może sobie jakoś poradzę.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Druga bateria okazała się też pusta. Mam nadzieję, że ta jest pełna. Bo jak nie, to się zobaczymy dopiero jutro. Ale to chyba jest pełna. Dobra, lecimy dalej.
Jak to się montuje? Nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
Ale zaraz się dowiem.
Are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Czuję się jak profesjonalny youtuber. Kurczę. A, kamera leci. A robię to źle. Kurde. Mi się wydaje, że za wąskie jest to tło, nie? Tak to muszę nagrywać. Powinienem był kupić szersze.
Takie 3-metrowe. No. Teraz nagramy czołówkę. Cześć, dzień dobry, słuchajcie. Muszę wam dzisiaj coś powiedzieć, coś bardzo ważnego. Ja nie jestem youtuberem, nie jestem vlogerem, nie jestem montażystą, nie umiem nagrywać filmów, nie umiem też ich montować. A przede wszystkim ja nie jestem dietetykiem ani trenerem osobistym. Dlatego bądźcie dla mnie wyrozumiali i pamiętajcie, jeżeli będziecie mnie naśladować, robicie to na własne ryzyko. Dziękuję, pozdrawiam i życzę miłego oglądania. Bum. Zawsze będzie taki, co ci chętnie powie, że źle myślisz, że źle czujesz, źle walczysz o swoje. Zawsze będą tacy, którym nie pasuje to, co mówisz, to, co piszesz, jak swój świat kreujesz. Będą tacy, co powiedzą, miny głupie stroisz, krzywdy źle pamiętasz, wymyślasz, pierdolisz. Popatrz jednak na to z nieco innej strony. Oni tylko patrzą zza swojej zasłony, tak, by nikt nie widział. Stoją, podglądają, a ty gnasz do przodu i choć ubaw mają, kiedy się przewrócisz, zranisz się w kolano, to to ty wciąż idziesz, a oni zostają w jednym ciągle miejscu, za swoją firaną. Autor Monika Konefał.